Znajdź kwiat pana Port Psi Patrol, zbiórka w bazie. Mamy wiadomość od pana Portera. Chce pokazać na wystawie kwiatów w Zatoce Przygód kwiatek, który rośnie tylko na wyspie wulkanicznej. Sky powinna bez trudu dostrzec go z powietrza. Kiedy znajdziemy kwiatek, Chase użyje swoich szpiegowskich przyssawek, by go zerwać. Rubble użyje koparki, aby oczyścić drogę dla superszpiega Chase'a. Psi Patrolu, pomóżmy panu Porterowi! Sky. Super szpieg Chase. Rubble. Sky. Dobrze, Psi Patrolu. Szukamy kwiatka dla pana Portera, który chce pokazać go na wystawie. Pomóż Sky wznieść się w powietrze i sprawdzić, gdzie rośnie kwiatek. Aby pociągnąć linę w lewo, użyj lewego drążka. Szybko! Musisz przedostać się przez to przejście, zanim się zamknie. Dobra robota, jesteśmy prawie na miejscu. Zbierz wszystkie psie przekąski podczas misji ratunkowych, aby otrzymać specjalne przekąski nagrody. Złoty odcisk łapy został zebrany. Zbierz wszystkie złote odciski łapy, jakie znajdziesz. Wybierz psią umiejętność. Wspaniale!
Pan Porter prosi nas o znalezienie kwiatka, który rośnie na wyspie wulkanicznej. Szukajmy dalej. Znajdź i zbierz wszystkie psie przekąski, jakie napotkasz. Której psiej umiejętności? Pomóż Sky, ona musi polecieć! Dobra robota! Użyj lewego drążka, by unikać ptaków i chmur. Mogą spowolnić Sky. Po powrocie do bazy można otrzymać specjalne przekąski nagrody za złoty odcisk łapy. Masz go! Sprawdźmy, czy uda ci się znaleźć wszystkie. Udało ci się! Wspaniale! W pobliżu znajduje się złoty odcisk łapy. Zebrano kolejne psie przekąski. Znaleziono złoty odcisk łapy. Zbierz wszystkie złote odciski łapy, jakie znajdziesz.
Zbierz wszystkie psie przekąski podczas... Sky znalazła miejsce, w którym rośnie kwiatek. Pora na Chase'a. Pomóż mu dotrzeć do kwiatka przy pomocy przyssawek. Super szpieg Chase. Jesteśmy na dobrej drodze. Aby pociągnąć linę w lewo, użyj lewego drążka. Szybko! Musisz przedostać się przez to przejście, zanim się zamknie. Dobra robota, jesteśmy prawie na miejscu. Wyczuwam gdzieś w pobliżu złoty odcisk łapy. Złoty odcisk łapy. Masz go! Sprawdźmy, czy uda ci się znaleźć wszystkie. Spróbuj znaleźć wszystkie psie przekąski. Musimy zdobyć rzadko spotykany kwiatek dla pana Portera, aby mógł wziąć udział w konkursie. Dalej, psi patrolu! Wybierz odpowiednią psią perfekcyjnie. Możesz przeskoczyć na drugą ścianę, naciskając przycisk A. Możesz przeskoczyć na drugą ścianę, naciskając przycisk A.
Tak jest! Niedaleko znajduje się złoty odcisk łapy. Zbieraj wszystkie psie przekąski, jakie uda ci się odnaleźć. Znaleziono złoty odcisk łapy. Wybierz odpowiednią psią umiejętność. Wspaniale! Kamienie blokują ścieżkę. Rubble musi przesunąć je koparką. Wybierz psią umiejętność, która pomoże. Dobrze, teraz możemy kontynuować. Zebrano kolejne psie przekąski. Wybierz psią umiejętność. Tak jest! Możesz przeskoczyć na drugą ścianę, naciskając przycisk A. Wspaniale! Wybierz psią umiejętność, którą chcesz użyć. Wspaniale! Spróbuj znaleźć wszystkie psie przekąski.
Zebrano wszystkie psie przekąski z tej misji ratunkowej. Dobra robota! Znaleźliśmy kwiatek! Teraz pan Porter z pewnością wygra konkurs podczas wystawy kwiatów. Zebrano dość przekąsek, aby otrzymać platynową psią przekąskę. Wszystkie złote odciski łapy zostały znalezione. Obrazek tej misji ratunkowej został odblokowany. Aby ponownie zobaczyć obrazek, zaznacz odpowiednią misję i naciśnij przycisk Y. Pies.